Cześć, siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj otworzymy mega multipacka z Match Attaxów. Więc zobaczymy, co tu będzie. Mamy cztery saszetki plus trzy limitki. Czy coś tu można ciekawego trafić? No coś na pewno można ciekawego. Więc zobaczymy. Dobra, mamy. cztery, cztery, tak, dobrze jest. Limitki zostawimy sobie na koniec chyba. Fajnie by było, jakby się tu trafiła jakaś ciekawa karta. W sensie nie wiem, czy tu można jakieś autografy trafić. Czy to w tych paczkach, czy w tych. Dobra. Albo koszulki te. Widziałem jakieś zdjęcia z jakimiś koszulkami. Dobra, z Harrym Kane'em paczuszkę mamy. Zobaczmy, co tu będzie. Może rozłożę trochę na bok. O. Mamy Erlinga Haalanda. Chwila, bo tutaj światło mi trochę nie dochodzi. Nie. <laughs> Cucurella z Chelsea. Scamacca, Atalanta. Pavlovic, Bayern. Galeno, F C Porto. Haidara z Lipska. Marc-André Ter Stegen, super, nie mam. Zbieram Barcelonę. Kai Havertz, Arsenal. Olympique Lyon. Mam jakąś kartę, to zostawimy na koniec może. Man of the Match, Pulisic z A C Milano. O, ho, ho, Vintage Vibes, Gary Lineker z Barcelony. Super. Nie no, ekstra. Muszę go odłożyć sobie na bok, albo tutaj położymy, o. I zobaczymy, co tu będzie. I dobra, patrzymy. Pomocnik. Czyżby Bellingham? Jest i Jude Bellingham. sto Club. No ładnie. To jest chyba mój drugi. Na samym początku jakoś jak otwierałem, to trafiłem takiego. Ale to jest piękna karta. Więc i tak się cieszę. Więc od-, odłożymy sobie, dobra. Tutaj świecące będziemy zostawiać tylko. Fajna, fajna karta. Fajnie, że się trafił. Tu odkładamy powtórki. Jaką paczkę teraz? Z kim mamy? Z Bellinghamem i tu pewnie z Kane'em jeszcze jedną. Nie, mamy trzy z Bellinghamem. To mogę na początku otworzyć. Zobaczmy. No może się trafi Bellingham. Tutaj jest... Co tutaj jest? Chyba jest pięciu. Boże, gdzie to jest? Już nie mogę znaleźć. No ale jest bardzo mało. Z autografem na przykład. cztery i pół tysiąca kart takich jest. Bardzo chętnie bym trafił.
Nie no, mówię, sporo w tych Match Attaxach jest tych kart, ale jeszcze nie trafiłem paczki Hero, a bardzo bym chciał, w której właśnie jest bardzo dużo kart i największy traf jest z tego. Kostic Juventus, Colwill Chelsea, A C Milan Maignan, Bailey Aston Villa, Füllkrug Borussia Dortmund. Mamy i Rafinha, super. F C Barcelona, Liverpool Bradley, Attax debiut, Tomiyasu Arsenal i mamy Viniciusa Juniora, Trophy Triumph, super. Też ładna karta. Wolałbym Borussię, <laughs> że wygrała, no ale cóż, może być i on. Dobra, odłożymy sobie go. A tu mamy sklejoną kartę. I to tak mocno sklejoną. Ciekawe, czy to będzie Trophy Triumph też. A jednak nie, Man of the Match Frimpong. Tak właśnie czułem, że coś za gruba ta, ta karta. No to mamy. Położymy go tutaj. Co tu jeszcze jest? Schlager. On jest kapitanem? Czemu on się tak błyszczy? Czy wszystkie karty się tak błyszczą? Nie. Czemu on się tak błyszczy? Ma, ma srebrne, jak, jak, jakby był kapitanem. Czy bramkarze się tak błyszczą? Aż zobaczę Ter Stegena. No nie, Ter Stegen ma normalny. A tutaj ten się błyszczy, ale nie ma napisane, że jest kapitanem. Albo ja nie widzę. O rany. U. Chwila, może zobaczę jak z światłem. O nie, to będzie gorzej. Dobra, to zostawimy tak już. No ciekawe, dlaczego się błyszczy, jak nie ma kapitana. Chyba że ja nie widzę, że jest napisany. Dobra. Odłożymy na bok. Kolejna paczka, która jest sztywniejsza. Czy to... Tu jest sztywniejsza. Sztywniejsza. <laughs> Może będzie shield. Zobaczmy. Dobra. Chyba shielda nie ma. Milot ze Stuttgartu. Locatelli Juventus. Lisandro Martinez United. Cherki Olympique Lyon. Z P S V Bakayoko. Bissouma z Tottenhamu. Çalhanoğlu z Interu. Gabriel Arsenal. I Man of the Match Vicario z Tottenhamu. Odłożymy na bok i mamy Vintage Vibes Zola z Chelsea. Tu mamy Heritage'a. Jaki piłkarz? Milot. Enzo Milot ze Stuttgartu. I na koniec Kapitan Bruno Fernandes. No właśnie. I on ma kapitana i ma takie srebrne, więc tam chyba się po prostu nie wydrukowało to. <laughs> No ciekawe. Może przez to będzie bardziej warta ta karta. No zobaczcie, no. To jest jako kapitan, no. Tylko że nie ma to napisane. Ale nie wiem, może ja, ja czegoś nie rozumiem tutaj. I mamy ostatnią paczkę. Co tu będzie, co tu będzie? Oho. Jakaś taka... Coś tam się błyszczy. A to po prostu odwrócona karta pewnie. Mm, z Feyenoordu. Geertruida. Tella, Bayer Leverkusen. Stiller, Stuttgart. Rafael Leao, A C Milan. Pau Torres, Aston Villa. Achraf Hakimi, P S G. Nico Schlotterbeck, Borussia Dortmund. Bentancur, Tottenham. McGregor, Celtic. Mamy jakąś kartę właśnie tą odwróconą. Mamy Jude'a Bellinghama, dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia cztery winner. Wygrali Champions League. I mamy Trophy Triumph Manuel Neuer. Super. Szkoda tylko, że powtórka. Ale i tak fajna karta. Odłóżmy tutaj może. I co my tu mamy? Ostatnia karta Lautaro Martinez, kapitan. Ale taki inny kapitan, błyszczący. Rany. No ładnie. Super. Fajne się karty trafiły z tych czterech paczek. Niby tylko cztery paczki, a tu jakieś dwa Vintage Vibesy, yy, Man of the Match kilka, dwa triumfy, Trophy Triumfy. Co ja mam z tymi Triumph Triumph? <laughs> I ostatnia paczka z trzema limitkami. Zobaczmy, co tu będzie. Mamy jakiegoś z Liverpool, z Liverpoolu. McAllister LimitedEdition. Dobra, kolejna karta z F C Barcelony, Vitor Roque LimitedEdition. No ładnie. Kolejna Barcelona, szkoda, że, tylko, że nie jest ten. O, cztery karty mamy? Trzy limitki chyba miały być, czy mi się wydaje. Yy, Min Jae Kim LimitedEdition i ostatnia karta, a Generation Now, Declan Rice. Ja chyba Rice'a akurat mam, ale to nic nie szkodzi. Zbieramy wszystko, co jest. Dobra. Nawet fajne trafy. Napiszcie, czy wam się podobają, czy zbieracie. A ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do kolejnych openingów. Na razie, cześć.